Siemaneczko, masz T D I? To Ci pokażę, jak taki element na sto procent zniszczy Twój silnik, bo jest to wada fabryczna. Każdego T D I na pompowtryskiwaczach. Takie coś malutkiego. Lecimy. Pokażę też, jak możesz zapobiec tej awarii, bo niemal dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent ta awaria stanie się w Twoim silniku, jeżeli masz silnik na pompowtryskach, bo jest to wada fabryczna. I nagminnie to się dzieje i nagminnie to się naprawia. Pokażę też, jakie są skutki takiego uszkodzenia silnika, jak bardzo jest on zaraz zepsuty. Tak jak prosiliście, jest to kolejny film z serii Wady fabryczne, które zabiją Twój silnik, zanim się zdążysz to <laughs> zorientować. A jak to się objawia akurat w tym silniku? Nie ma żadnych objawów na początku. Nie ma, nic się nie dzieje. Jedynym objawem, który może Twój mechanik zdiagnozować przy wymianie oleju, to są opiłki w filtrze oleju. Ale jak są opiłki, to już jest zazwyczaj za późno. Aczkolwiek jeszcze to lata, prawda? Silniki są jeszcze nieźle zrobione, te T D I-ki na pompkach, pompowtryskiwaczach. A główna awaria, która się później już stanie, jak już to się rozleci, olej z całymi tymi opiłkami wpada, wiadomo, pod główne panewki i zaciera się silnik. Tu mamy już skutki awarii. Zatarta panewka wałka. Już idzie po miedziuszce. Zatarta szklanka. Tu jest dobra szklanka. Teraz wam pokażę, jak mocno jest ona wypracowana. Widzicie szpary? A tak wygląda, powiedzmy, w niezłym stanie szklanka. Teraz co? Teraz tam lecimy do wałka. Tu jeszcze na szybko dalsza część panewek oraz zniszczonych elementów. Co to się wydarzyło? Mamy wałek z naszego silnika, mamy kilka rekwizytów i sobie zaraz coś sprawdzimy. sześćdziesiąt jeden i pół to jest wymiar krzywki, jaka powinna być na wałku. I teraz tak, mamy ustawione sześćdziesiąt jeden i pół. Proszę bardzo. O, teraz. To to jest jeszcze pikuś. Zobaczcie, co się stało tu. Żeby nie być jeszcze gołosłownym, zaraz weźmiemy sobie mikrometr. A już wam mówię, gdzie to się stało. Tutaj, w tych, e, napędzie pompowtrysków, e, jest, e, wprowadzony jest tutaj olej, który sobie wchodzi tymi dziureczkami.
Tu jedną, tu drugą. Smaruje on tutaj nam te elementy, krzywki, które naciskają na pompowtryski tu w tym miejscu. Tu jeżdżą po wałku, po tym, tym, tych grubszych miejscach. <clears throat> A tutaj, ja już sobie to naprawiłem, są broki aluminiowe w środku. One wypadają, gubi ciśnienie oleju i zaciera się wałek. Jak te broki naprawić? To są aluminiowe broki, ja je naprawiam tak, że wbijam do środka tak jak mają być i duję lekko, lekko heftuję. Po prostu smarkam. Delikatnie, delikatnie, tak żeby przetopić materiał, żeby to się złapało i już w tym momencie brok się nie wysunie. Robimy dalej pomiar wałka, to lecimy z tematem. Bierzemy sobie mikrometr z zakresu pięćdziesiąt do siedemdziesiąt pięć, ustawiamy na nim sześćdziesiąt jeden i pół. O, szybciej, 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 szybciej. Tu już mamy sześćdziesiątkę. Teraz słońce się odbija. Prawda? Teraz sobie lecimy. sześćdziesiąt jeden jest tu. I lecimy sobie do połówki. I to jest nasza połówka. No i blokujemy sobie mikrometr. sześćdziesiąt jeden i pół. Teraz to jest już nasz nówka sztuka wałek, który kosztował od chuja pieniędzy. O, ten na, nawet. O. Proszę bardzo. sześćdziesiąt jeden i pół. Na, na styk, no. Teraz sobie zmierzymy nasz stary wałek. Ja go już mierzyłem. Teraz zmierzmy sobie, ile to już nam wynosi po awarii. Proszę bardzo. sześćdziesiąt przecinek siedemdziesiąt sześć. A sześćdziesiąt jeden i pół ma nowy. Ktoś się pytał, ile, czy to ma jakiś wpływ, bo ja ten wałek na początku chciałem planować, bo on tylko delikatnie był przytarty. Się okazało, że dużo stracił. To powiem wam tak szczerze, że jeżeli ten wałek jest tak tylko, tylko wiecie, trzeba go zabielić, no to się tam setkę zdejmuje, prawda? No to to nie ma znaczenia, ale tu około milimetra, no to już ma te otwarcie zaworu mniejsze, co powoduje to, że samochód może kopcić, nie dostawać powietrza, pracować tak jak potrzeba, pracować nierówno, a potem jest dziwne szukanie awarii w pompowtryskach, w różnych dziwnych, wiecie, elementach, komputerach, silnika i tak dalej. A to się okazuje, że po prostu zniszczony jest już wałek do rozrządu na zaworach ssących lub wydechowych. A teraz jak to wygląda na aucie, pokażę wam i jak możecie sami sobie to sprawdzić. Tu jest wałek, no teraz go nie ma, no ale tu jest wałek, to tak wygląda, jest założona jedna, no i tu jest bliźniacza część z drugiej strony. Broki są tu, o, tu jest jeden Tu jest drugi, no i tutaj przychodzi drugi ten wałek taki pomocniczy. O, to jest odwrotnie, no to odwrotnie, no dobra, nieważne. To powinno być o tak zamontowane, no bo te kanały olejowe są na dole. I teraz tak, musicie po prostu, jeżeli troszeczkę jesteście manualni, zdjąć pokrywę zaworów i po prostu fizycznie zobaczyć, bo to widać po zdjęciu, czy te broki siedzą na miejscu. Jeżeli się wysunęły, no to już częścią, one muszą siedzieć w środku około jeden milimetr głębokości tam mają, głębiej siedzieć. Jeżeli się chociaż troszkę już wysunęły, od razu do mechanika, ewentualnie sami możecie sobie to odkręcić, te śrubki. Pamiętajcie, żeby dać je nowe, jak już będziecie zakładać później. I po prostu te broki wbić. No ja to mówię, naprawiam tak, że tutaj delikatnie heftuję. I to już jest yy, naprawiona wada fabryczna po prostu, to już więcej się nie stanie. Przy takiej robocie polecam Wam kupić wiązkę pompowtrysków z oryginału i wymienić ją na nową sobie, tak żeby zapobiec następnej wadzie fabrycznej tego silnika. A jak już jest za późno i już się to stało, należy właśnie, tak jak mówię, pomierzyć krzywki. Ja tak mówię, że ta, kurczę, no dwie dziesiąte milimetra to już jest dużo, ale te jedna dziesiąta milimetra do dwóch dziesiątych milimetra na wałku, jak jest mniej, to jeszcze się z silnikiem nic nie dzieje, aczkolwiek musicie mieć to na uwadze, że ten zawór już się otwiera mniej. A on wcale dużo się nie otwiera, także jeden milimetr to już jest bardzo dużo dla tego silnika. A potem niestety jest wybuch na duże koszta. Wszystkie szklanki, wałek nowy, śruby nowe, uszczelki nowe, panewki nowe. To już jest bardzo duże koszta. Możecie sobie sprawdzić, ile taki zestaw naprawczy kosztuje do waszego T D I-ka i porównać cenę, jaką powie wam mechanik za po prostu zdjęcie pokrywy zaworów przy okazji wymiany uszczelki pod nią i sprawdzenie, czy te szklanki nie wyglądają już tak, czyli nie są już mocno, widzicie, tutaj zniszczone. One mają mieć prostą powierzchnię, nie taką jajowatą. Mają mniej więcej wyglądać tak, jak ta. I niech sprawdzi Wam koniecznie te broki, które tutaj są na tych wałkach. Unikniecie naprawdę wybuchu na duże koszta. Bo, o, leży. Bo po co? Szkoda. <laughs> Szkoda niszczyć sobie silnik z wadą fabryczną. Dobra, ty chyba tym akcentem zakończę dzisiejszy wywód. I co? I jak to skończę, to muszę zdiagnozować Volvo, bo Volvo się zrobiły wypadania zapłonów na jednym tylko cylindrze. A, i dzwonił klient, który Toyotą nową z salonu przejechał trzydzieści tysięcy kilometrów i wypaliło zawór po założeniu L P G i stracił gwarancję na silnik. Właśnie, to jest też taki istotny temat. O tym też pogadamy, jak do mnie przyjedzie. Trzymajcie się. Cześć.
Sponsorem programu był importer płukanek, dodatków do paliw i preparatów czyszczących marki Forte.